Otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku drogowym na drodze numer osiem w okolicach miejscowości Radzików. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastaliśmy wypadek, zderzenie dwóch samochodów osobowych. W jednym z samochodów przebywała osoba, która była uwięziona. Działania nasze polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, wykonaniu dostępu do osoby poszkodowanej, pomocy w jej ewakuacji poza y, samochód. Dalsze czynności na miejscu prowadziło pogotowie ratunkowe oraz policja. Jeżeli chodzi o siły i środki na miejscu zdarzenia, dwa zastępy P S P z Dzierżoniowa oraz jeden zastęp O S P Łagiewniki.
A, a skąd masz tą informację, że jedna osoba się Dobra, dobra. To